Dzień dobry Państwu, witam serdecznie, z tej strony Łukasz Zembik, OANDA TMS Brokers. Witam po dłuższej przerwie. Zapraszam na poniedziałkowe rynkowe Espresso 17 listopada 2025 roku. Zapraszam na ten krótki poranny webinar, który no, będzie zawierał w sobie te najważniejsze, najistotniejsze rzeczy dotyczące rynku finansowego, rynku surowców, indeksów giełdowych oraz rynku oczywiście walutowego. Na samym początku tradycyjnie informacja związana z ryzykiem, informacja również z mojej strony, że webinary nasze nie są rekomendacjami inwestycyjnymi, a mają jedynie charakter informacyjny, charakter edukacyjny. No i oczywiście kanały transmisji naszych webinarów są nim oczywiście aplikacja mobilna, przede wszystkim kanał YouTube, również program ClickMeeting, ale coraz bardziej popularną formą wybieraną przez Państwa do oglądania naszych transmisji jest oczywiście aplikacja mobilna, do której instalacji oczywiście gorąco <clears throat> Państwa zachęcam. Na początek zerknijmy sobie mniej więcej, jak wygląda sytuacja w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o rezerwę federalną i o wycenę stóp procentowych, bo tak naprawdę cały globalny rynek jest w dużej mierze oparty o te nastroje, które aktualnie panują w Stanach Zjednoczonych. Musimy wziąć pod uwagę to, że skończył się shutdown w Stanach Zjednoczonych, więc wracamy do pewnej normalności. W związku z tym będziemy mieli opóźniony, wyczekiwany wrześniowy raport z rynku amerykańskiego rynku pracy. Ten raport zostanie opublikowany w najbliższy czwartek. Oprócz tego będziemy mieli wstępne listopadowe PMI z Europy i Stanów Zjednoczonych. W naszym kraju poznamy inflację bazową i dane o koniunkturze. Poznamy również minutki z ostatniego posiedzenia FOMC, to w środę. Natomiast w ostatnim czasie Ponownie spadła wycena obniżki stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych w grudniu. Jeszcze niedawno ten grudniowy termin był niemalże pewny, tak przynajmniej rynek to interpretował. Natomiast shutdown spowodował, że w dużej mierze rynek zaczął obawiać się, że Fed nie będzie miał wystarczających danych pokazujących, że gospodarka spowalnia i że dojdzie mimo wszystko do jakiejś pauzy. I z tych niemalże 100%, które jeszcze kilka tygodni temu widniało w wycenie kontraktów Fed Funds Futures, w tym momencie grudniowa obniżka stóp procentowych plasuje się na poziomie około 42%. To zdecydowanie mniej. No i tak naprawdę rynek w tym momencie zakłada, że raczej bardziej prawdopodobna jest stabilizacja, pauza niż obniżka. Na ten moment tak należy to interpretować. Natomiast do tego spadku prawdopodobieństwa doszło nie tyle w ostatnich dniach, to już miało miejsce gdzieś tutaj w połowie października i ten duży skok nastąpił gdzieś tutaj w okolicach przełomu października oraz listopada. Potem było chwilę stabilizacji, kiedy rynek wyceniał tutaj w okolicach 70, 65%. No i teraz ten ostatni spadek do poziomu gdzieś 42%, czyli do najniższego poziomu, taki poziom ostatnio mieliśmy wyceny grudniowej w marcu, w kwietniu tego roku. Tak to aktualnie wygląda. Co się dzieje na głównych indeksach, co się dzieje na głównej parze walutowej na dolarze? Już do tego nawiązuję. Spójrzmy oczywiście <clears throat> na indeks S&P 500, który po wyznaczeniu historycznych rekordów, i to miało miejsce w okolicach końca października, od pewnego czasu jest w fazie korekcyjnej i te minima, które zostały wyznaczone 7 listopada, W piątek zostały ponownie przetestowane, aczkolwiek nie zostały wybite. No tak, koniec ubiegłego tygodnia to była pewnego rodzaju fala wyprzedaży ryzykownych aktywów. Ten proces był widoczny zarówno w Stanach Zjednoczonych, jak i w Europie. Na parkietach Starego Kontynentu, jak i na Wall Street dominowały spadki, natomiast rentowności obligacji na rynkach bazowych można powiedzieć, że pozostawały względnie stabilne. Tak to aktualnie wygląda. Tak jak wspomniałem, kluczowy będzie stopniowy powrót do normalności po shutdownie w Stanach Zjednoczonych. Jeszcze raz przypomnę, w czwartek poznamy raport z rynku pracy opóźniony za wrzesień. Mamy już listopad, więc za moment też pewnie zostanie opublikowany raport za październik i to te dwa raporty będą w dużej mierze moim zdaniem decydować o nastrojach w najbliższym czasie. Jeśli chodzi o Europę, kluczowe będą wstępne listopadowe wskaźniki PMI. Te poznamy w piątek zarówno w strefie euro, jak i w Niemczech. Więc myślę, że to może stanowić pewnego rodzaju taki barometr aktualnych nastrojów. Natomiast w przypadku niemieckiego indeksu DAX tutaj od dłuższego czasu nic się szczególnego nie dzieje. To znaczy ta zmienność ona jest relatywnie wysoka, bo tutaj notowania gdzieś od poziomu 23 400 starają się dobić do 24 600 i można powiedzieć, że od już jakiegoś czasu podążamy tutaj w takim kanale trendu bocznego, w takiej konsolidacji, tak jak wspomniałem, pomiędzy poziomem 24 600 a poziomem 23 400 i ten trend boczny można datować gdzieś od początku lipca. Nie ma tu żadnego na razie przełomu, sygnału większej korekty albo sygnału impulsu wzrostowego, więc aktualnie jesteśmy w połowie przedziału wahań. W przypadku surowców złoto, które wyznaczyło, przepraszam, to jest akurat srebro, na srebrze mamy podwójny szczyt, natomiast złoto nie było w stanie w ostatnich dniach ponownie zrównać się z tymi historycznymi rekordami w okolicach 4375, co moim zdaniem może być pewnego rodzaju sygnałem do tego, do ostudzenia tego bardzo silnego trendu wzrostowego i wejścia w fazę jakiejś średnioterminowej konsolidacji. Pamiętajmy, że po poprzednich dynamicznych wzrostach, czyli po tym okresie gdzieś luty, czy nawet koniec 2024 do momentu gdzieś do wiosny, do końcówki wiosny, notowania potem weszły w fazę konsolidacji. Tu utworzyła się formacja takiego trójkąta symetrycznego, no i potem mieliśmy ponowny wystrzał, więc może być to sygnał do tego, że rynek złota wchodzi tutaj ponownie w taką konsolidację i będziemy obserwować przebieg notowań w granicach 3950 do tych 4200, 4300 bez ataku na historyczne rekordy i bez próby wyznaczenia nowego poziomu ATH, więc istnieje pewnego rodzaju ryzyko, że ta zmienność nam tutaj ponownie siądzie, ale to jest konsekwencja tych ponadprzeciętnych wzrostów, więc tu pewna część rynku skeszowała się, wyszła z rynku, mieliśmy mocny, to jest bardzo dynamiczna korekta. Taka korekta, jeśli chodzi o wielkość, miała miejsce również w maju, nie w maju, tylko powiedzmy wiosną 2022 i skończyła się jesienią, więc proszę zauważyć, że skala przeceny, którą mieliśmy, była oczywiście adekwatnie duża do skali wzrostów, ale jednocześnie korekta była nawet nieco większa niż, która trwała no, stosunkowo krótko, bo to jest zaledwie od wyznaczenia rekordów 21 października do ustanowienia dołków 29 października, to jest tydzień czasu, natomiast korekta z 2022 roku trwa kilka miesięcy, więc dynamika wyprzedaży była po prostu dostosowana do dynamiki poprzedzających tą wyprzedaż wzrostów i aktualnie zakładam, że wchodzimy w fazę może nie nudy na złocie, aczkolwiek z pewnością mniejszej zmienności i do takiego kolejnego rajdu, o ile on nastąpi, musimy jeszcze trochę poczekać. Teraz moim zdaniem będziemy się tutaj konsolidować i nie będziemy mieli wyraźnego kierunku. Nie sądzę, żeby notowania spadły poniżej 3900 na ten moment. Myślę, że utrzymamy się w granicach gdzieś w okolicy 4000 dolarów za uncję w najbliższym czasie. W przypadku srebra mamy nieco bardziej ewidentną formację, negatywną formację podwójnego szczytu, co nie oznacza oczywiście, że teraz na srebrze będziemy widzieć tylko i wyłącznie spadki, aczkolwiek myślę, że też wejdziemy tutaj w fazę konsolidacji i gdzieś ta cena za uncję srebra może oscylować między 46,5 a te 50, 53. Nie sądzę, żebyśmy tutaj non-stop szli w tak regularnym tempie. Myślę, że ta zmienność, która w ostatnim czasie była ponadprzeciętna, bo proszę zauważyć, jakie świeczki dzienne notowania srebra generowały w 2024 roku, czy jeszcze na początku 2025 i nawet w całej pierwszej połowie 2025, porównując to do tej zmienności, która miała miejsce no, w październiku, czy teraz aktualnie w listopadzie. Te wzrosty czy spadki są oczywiście ponadprzeciętne. Natomiast negatywny układ sugeruje, że w tym momencie ciężko będzie wyznaczyć poziomy wyższe niż te aktualne, czyli 54,5 mniej więcej. I moim zdaniem jesteśmy świadkami aktualnie może powiedzmy zmiany dynamiki ceny i wracamy powiedzmy do poprzedniego trybu, czyli kiedy ta cena powiedzmy oscylowała w nieco mniejszym przedziale i dochodzi do pewnej stabilizacji. Co oczywiście nie jest jakimś świetną informacją dla handlujących w krótkim terminie, no ale nie mogliśmy oczywiście oczekiwać, żeby ten hype na srebrze czy na złocie trwał w nieskończoność i to prędzej czy później musiało się oczywiście skończyć. Aktualnie jesteśmy w fazie takiego wygaszania wygaszenia tej zmienności. W przypadku euro-dolara mamy wyjście z górą w ostatnim czasie, pod koniec ubiegłego tygodnia, z takiego przyspieszonego kanału trendu spadkowego, który trwał gdzieś tutaj od połowy września, co oczywiście faworyzuje atak w okolice 1,18. Na razie na ten moment po tej krótkoterminowej fali wzrostowej, która trwała gdzieś od 5-6 listopada, dzisiejsza, jak i piątkowa sesja jest pewnego rodzaju takim zgaszeniem, ale ona w żaden sposób nie neguje prawdopodobieństwa odbicia i ja jestem zdania, że w najbliższym czasie ponownie powinniśmy mimo wszystko zobaczyć poziomy 1,17, a nawet wyższe. Oczywiście w dużej mierze będzie to wszystko zależało od tego, jak potoczy się sytuacja z danymi z rynku pracy, bo myślę, że rynek w dużej mierze czeka na te dane, żeby ponownie zacząć wyceniać poprawnie, jak będą wyglądały dalsze decyzje rezerwy federalnej, no bo to w tym momencie dane z amerykańskiego rynku pracy są kluczowe. Jeszcze o tym nie wspomniałem, ale pamiętajmy, że Donald Trump pod koniec ubiegłego tygodnia zdecydował się, wydał rozporządzenie, które zwalnia kilkaset produktów rolnych z tak zwanych ceł wzajemnych. Na liście znalazło się wiele produktów spożywczych, na które to ceny patrzą oczywiście zwykli obywatele amerykańscy i to zwolnienie obejmuje łącznie 237 kategorii produktów i oczywiście politykom amerykańskim zależy na tym, żeby ograniczyć koszty życia, a to można zrobić najszybciej, po prostu wywierając presję na spadek cen żywności. No i ta decyzja ma złagodzić rosnące niezadowolenie społeczne wynikające z inflacji artykułów pierwszej potrzeby. Więc ta decyzja w pewnym stopniu faworyzuje to, że Rezerwa Federalna będzie bardziej skłonna mimo wszystko do obniżek stóp procentowych, no ale na razie rynek zakłada, że w grudniu Fed ze względu na panujący shutdown, już który się skończył, ale który trwał stosunkowo długo, najdłużej w historii, wpłynie na to, że Fed będzie potrzebował większej liczby danych, może mniej zniekształconych, na to, żeby ocenić aktualną sytuację gospodarczą i podjąć odpowiednie kroki. Myślę, że ta wycena może się zmienić po czwartkowych danych i myślę, że nie powinniśmy się do niej przywiązywać, bo moim zdaniem grudniowa obniżka stóp procentowych jest nadal wysoce, wysoce prawdopodobna. Jest ona prawdopodobna, jeśli te dane czwartkowe, to prawdopodobieństwo się prawdopodobnie zwiększy, jeśli czwartkowe dane z amerykańskiego rynku pracy będą po prostu słabsze od oczekiwań. I to automatycznie moim zdaniem może spowodować, że euro-dolar będzie kwotowany w okolicach 1,17 już pod koniec zaczynającego się aktualnego tygodnia. Dziękuję Państwu bardzo, zapraszam na godzinę 17 na Rynkowy Radar. Tam sobie pewnie zerkniemy na te kwestie polityczno-gospodarcze nieco szerszym okiem i też pewnie skupimy się na jakimś rynku surowcowym, ciekawym aktualnie pod kątem fundamentalnym i pod kątem tradingowym. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Zapraszam do czytania naszego kontentu analitycznego w aplikacji, w serwisie Non-Stop. Z mojej strony to wszystko. Do usłyszenia. Pozdrawiam.